Moc Ducha Świętego, oczyszczenie i uwolnienie od grzechu. Witam Was serdecznie z Duchem Świętym i Maryją w sercu. Jeśli w sercu nosisz ciężar, jeśli pragniesz odnowy i światła, ta modlitwa jest dla Ciebie. Nie jesteś sama, nie jesteś sam. Duch Święty przenika wszystko i zna każde wasze wnętrze. Wołajmy wspólnie o Jego obecność, o ogień, który oczyszcza i uwalnia. Stańmy przed Bogiem z ufnością. On nie potępia, lecz podnosi. A teraz zapraszam do modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przychodzę do Ciebie z sercem skruszonym i otwartym, ze świadomością mojej słabości i grzechu. Wiem, że sama nie potrafię się oczyścić, dlatego błagam Cię, przyjdź i działaj we mnie. Oświeć moje sumienie, pokaż mi to, co wymaga przemiany. Spal w Twoim ogniu wszystko, co nie pochodzi od Boga. Każdy lęk, pychę, nieczystość, złość i brak przebaczenia. Proszę, uwolnij mnie od węzłów grzechu, które oddzielają mnie od Ojca. Duchu prawdy, Duchu miłości, odnów moje wnętrze. Niech Twoje tchnienie wypełni każdą moją komórkę. Niech Twoja łaska wyleje się jak deszcz na suchą ziemię mojego życia. Przyjdź, Duchu Święty, i czyń wszystko nowe. Intencja. Panie, oddaję Ci teraz siebie, moje rany i grzechy. Proszę o głębokie oczyszczenie duszy, ciała, umysłu i serca. Modlę się także za wszystkich, którzy potrzebują uwolnienia, za moją rodzinę, przyjaciół, wspólnotę i tych, którzy pogubili się w życiu. Duchu Święty, obejmij ich swoją mocą i miłosierdziem. Niech Twoje światło poprowadzi nas wszystkich ku prawdzie i wolności. Amen. Jeśli modliłeś, modliłaś się z wiarą, Duch Święty już działa. Nie przestawaj wołać, On odpowiada. Zostaw serce jako znak jedności i nadziei. Przekaż też modlitwę dalej, może ktoś czeka właśnie na nią. Niech Bóg Ci błogosławi, a Duch Święty prowadzi każdego dnia. Żegnam Was z Maryją w sercu i Duchem Świętym.